Proszę Państwa, mam przyjemność przedstawić Wam Norberta. Cześć, Norbert. Norbert zastanawia się nad wyborem szkoły średniej. Jego pasją jest informatyka. Godzinami potrafi grzebać w kodzie i majsterkować przy swoim komputerze. Jest też zapalonym graczem. Uwielbia wraz z kolegami wieczorami pykać w CSK. Rozglądał się on już za jakimiś szkołami w jego okolicy, ale sprzęt, jaki tam zobaczył, wyglądał, jakby jaskiniowcy dopiero co zmontowali go w jakimś buszu, a nauczycielki patrzyły na niego, jakby chciały zaprowadzić go do chatki z piernika. Ech, szczerze mówiąc, to chłopak się trochę załamał. Na szczęście jego koleżanka powiedziała mu o szkole, do której sama chodzi. Mówiła, że mają super wyposażone klasy i sympatycznych nauczycieli. Norbert postanowił to sprawdzić. Poszperał trochę w necie i okazało się, że szkoła ma super opinię i ciekawą ofertę. Zapisał się. Chodzi już do niej drugi rok i jest pewny, że egzamin zawodowy zda celująco. Ty też możesz zapisać się już dziś. Online. Wejdź na naszą stronę www.technikum.pl i dowiedz się więcej.